Ostatecznie dwadzieścia projektów znalazło się na liście do głosowania w piątej edycji budżetu obywatelskiego. O tym, która z inwestycji zostanie zrealizowana, zadecydują mieszkańcy Tarnowa.
Budżet obywatelski jest w rękach samych, samych mieszkańców i inicjatywa do nich należy. dwadzieścia projektów to nie jest mało. A wpłynęło dużo więcej, wpłynęło trzydzieści, trzydzieści osiem, ostatecznie dwadzieścia jest przedmiotem naszego, naszego głosowania. Musimy też mieć w pełnej jakby wiedzy i świadomości to, że trzy i sześć dziesiątych miliona jest przeznaczonych również w takim budżecie partycypacyjnym do dyspozycji rad osiedla. Te rady osiedla zachowują się trochę bardzo podobnie, niektóre przynajmniej, tak jakby miały budżet obywatelski do, do dyspozycji. Na przykład Rada Osiedla Krakowska zaprosiła wszystkich mieszkańców swojego osiedla do zgłaszania projektów, które ewentualnie chcieliby mieszkańcy w takim budżecie swojego osiedla umieścić.
Głosować będzie można tylko drogą elektroniczną. Uprawnieni do tego są mieszkańcy wpisani do rejestru wyborców, a także mieszkańcy niepełnoletni w wieku od szesnastu lat posiadający Tarnowską Kartę Miejską w wersji premium.
Jeżeli ktoś chciałby głosować w inny sposób, pisemnie, no to też musiałby przyjść w jakieś wskazane miejsce i oddać kartę do głosowania. Jeżeli takie osoby będą, to będą miały udostępnione komputer, wsparcie również techniczne, aby mogły ten akt głosowania odbyć w urzędzie, ale właśnie nie, nie na papierze, tylko na, na ekranie poprzez internet. Wiele osób robi to zdalnie. Myślę, że kilkadziesiąt punktów, które wytypowaliśmy, są na tyle równomiernie rozłożone na mieście, że nikt nie będzie miał problemu, żeby to zrobić osobiście.
Głosować będzie można od dziewiętnastego do dwudziestego ósmego września. Wybrane projekty zostaną opublikowane trzydziestego września.